Kasujemy.
Kogoś?
Ło! Co niby można, a w praktyce nie można zjeść? Pies.
W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam momenty z teleturnieju Familiada, które przeszły do historii. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
Z Facebooka nadal odpowiedzi 6, a brzmi ono tak. Wyraz kończący się na chud. Chud.
Marszochód?
Marszochód. Fajne, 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 ale ładnie to wymyśliłeś. Marszochód. Dobrze. <laughs> No to ładnie. Chud, d, d na końcu.
Samochód?
Samochód. Tak, pięknie.
No właśnie.
Pierwsze skojarzenie z chód to chyba dla każdego samochód, tak samo jak dla lot to samolot. Uznajmy, że tego dżentelmena zjadł stres, ale jak wytłumaczycie to?
Takie pytanie, zobaczymy, właśnie nie wiem, jak je nazwać. Jakiej wody lepiej nie pić?
Sodowej.
Sodowej. Sodowej. Lepiej nie pić sodowej.
Nie mam pojęcia, jaką wodę ta pani pije na co dzień, ale coś czuję, że ten trunek ją trzymał w momencie emisji tego odcinka jeszcze z poprzedniego dnia. Teraz pytanie idealnie stworzone dla jednej z uczestniczek. Lepiej trafić nie mogła.
Trzecie pytanie będzie słowotwórcze. I brzmi ono tak. Dodaj początek do słowa waga, by utworzyć nowy wyraz.
Przewaga.
Przewaga. Beata.
Nadwaga.
He, he, he. Nadwaga. Jest Szymon, sport, liczenie razem, trzy odpowiedzi i mnożymy przez liczbę punktów. Będzie ciekawe. Uwaga. Co jest zdrowe, chociaż słodkie? Szymon.
Batoniki bez glutenu.
Trafisz? Zdrowe, chociaż słodkie.
Pocałunek.
Kombinują dobrze, ale czy trafią? Nie. To chodź, Szymon, zostań, zostań, bo teraz Wojtek. Co jest zdrowe, chociaż słodkie?
Syrop.
Za ogólnie moim zdaniem. Michał?
Miód.
Trafił.
No właśnie.
Ta odpowiedź to istny szok. Jak ją zobaczyłem pierwszy raz, sobie pomyślałem, ale proste pytanie. Jednakże chyba nie dla wszystkich.
Imię żeńskie, w którym ukryła się, w cudzysłowie, sława.
Fiona.
No jak? No jak? No to nie.
Wpadki uczestników, jak to wpadki, ale okazuje się, że sam prowadzący też potrafi się pomylić i strzelić gafę. Zobaczcie.
Pierwsze pytanie, zegar za chwilę ruszy. Sport, który można uprawiać przez cały rok.
Piłka nożna.
Co mówimy, gdy czegoś nie usłyszeliśmy?
Jeszcze raz.
Co mówimy, gdy czegoś nie usłyszeliśmy?
Jeszcze raz.
Co myjemy codziennie?
Nie słyszę.
Co myjemy codziennie?
Zęby.
Znaczy nie z pokrywką?
Słoik.
Coś mrożącego.
Krew.
No dobrze, sorry.
A znasz największy klasyk z familiady?
Więcej niż jedno zwierzę to...
Owca?
Jeszcze raz. Więcej niż jedno zwierzę to...
Lama.
Lama. No nie, no to teraz Darek. Więcej niż jedno zwierzę to... No to może Monika. Więcej niż jedno zwierzę to...
Stado?
To stado. Tak, to stado.
Też macie w sobie coś takiego, że za wszelką cenę staracie się iść zawsze pod prąd i mieć własne zdanie, ale wam za Chiny nie wychodzi? No to możecie sobie podać rękę z tym gościem.
150. Dużo punktów do przejęcia. Imię męskie na literę O.
Oktawian.
Oliwier.
Oliwier.
Chyba Oliwier.
Ja postawię na Oliwię, imię żeńskie.
Co niby można, a w praktyce nie można zjeść? Pies. No wiesz co? Pies. Piesek. Co niby można, ale nie można zjeść. Ale mówimy, że...
Konia z kopytami.
Zasadnicze pytanie, czy gość, którego teraz wam pokażę, jest pod wpływem jakichś środków? Napiszcie w komentarzu. Przy okazji, jak wam się film podoba, zostawcie suba i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.
Bartek się produkuje.
Przywódcę duchowego.
Przywódca duchowy. Odpowiedź dobra, brawo. I ten najwyższy nazywa się Dalaj Lama. Tak jest. I jedna odpowiedź Rafała dobra, jesteście w finale. Rzęsy. No ciekawe, to nie jest takie łatwe. Zwierzę, którego nazwa jest jednocześnie nazwą przedmiotu.
O Jezu.
Chciałeś dobrze, ale wyszło.
No, miałem, zapomniałem.
No dobrze, czy nie mamy, Justyna? Zwierzę i nazwa przedmiotu. Masę jest takich przedmiotów.
Kot.
Ale jaki to byłby przedmiot? Kot. Nie.
Pocztowy kot może.
Chyba nie ma kota. Dobrze, ale byłeś pierwszy, w związku z tym teraz wy.
Ja powiem nosorożec, ale no, to nie wiem, co mi przychodzi do głowy.
No jak, przedmiot nosorożec. Karolina, nie ma.
Myszka.
Myszka, oczywiście. Myszka musi być i jest na pierwszym. Państwa, czyli zaczynamy. Zapraszam Joannę i zapraszam Konrada. Warszawa z Warszawą, bo wy jesteście też Warszawa, prawda? Sama Warszawa się spotkała. A więc przypomnę, że mamy 3 sekundy na odpowiedź. Odpowiedź liczy się pierwsza, naradzamy się po drugiej utracie szansy. Mamy odpowiedzi 6, odpowiadali ankietowani, wśród nich byli nasi internauci. Dziękuję i pozdrawiam i zachęcam do brania udziału w ankietach. Co więcej, no trzeba trafić w te odpowiedzi, wszystko jest jasne, kto pierwszy przyciśnie, odpowiada. I pytanie pierwsze czytam. Uwaga. Co robi się z mleka? Joanna.
Płatki śniadaniowe.
<laughs> Brawo. No, to jest ładna odpowiedź. Myślę, że będziesz z tego znana. Z mleka robi się Kefir.
Kefir?
To kasujemy.
Kogoś?
Ło!
Zapraszam Ciebie do obejrzenia innych filmów na moim kanale, które właśnie teraz wyświetlają się dla Ciebie. Wybierz sam, co chcesz obejrzeć. Dziękuję za suba i łapkę w górę. Jeśli lubicie takie kompilacje, to zapraszam do obejrzenia na moim kanale filmu Idioci z Idola, dawnego programu muzycznego emitowanego na Polsacie.